Witam Państwa serdecznie po raz kolejny w Rolmako. Nazywam się Kamil Pawlak i dzisiaj zaprezentuję Wam nasz najnowszy kultywator przedsiewny Rolmako VibroStar o oznaczeniu modelowym U cztery cztery pięć. Agregat ten jest w naszej ofercie dostępny w szerokościach roboczych sześć, siedem oraz osiem metrów. Występuje tylko jako wersja półzawieszana. Prezentowany przeze mnie dzisiaj egzemplarz będzie wersją siedmiometrową, a o tym, co go wyróżnia, opowiem Wam już za chwilkę. Główne aspekty, jakie stanowią o przewadze tego urządzenia, to system hydraulicznej regulacji pracy, która pozwala nam na idealne utrzymanie głębokości pracy na całej szerokości roboczej, mnogość dostępnych opcji oraz ilość dostępnych regulacji, jakie możemy na maszynie zastosować w celu uzyskania idealnego efektu uprawy. Urządzenie, które tutaj widzimy, czyli maszyna w wersji siedmiometrowej, posiada aż osiem kół podporowych, które pozwalają utrzymać idealną głębokość roboczą. Całość regulowana jest hydraulicznie i synchronizowana jest z tym jednym centralnym tłokiem. Co do samych kół podporowych, umieszczone są w dwóch osiach, co zapewnia jeszcze lepszą stabilizację ramy tego urządzenia. Oprócz tego koła umiejscowione są na osi wahliwej, co jeszcze lepiej pozwala wybierać nierówności. Główny element roboczy w tym urządzeniu to ząb o oznaczeniu S N o wymiarach czterdzieści pięć na dziesięć. Na tym akurat egzemplarzu mamy typową redliczkę przedsiewną, jednak w opcji możemy zamontować redliczkę typu gęsiostopa o szerokości sto dwadzieścia milimetrów. Ząb o takiej charakterystyce jest podatny na wprowadzanie w wibracje, co zapewnia jeszcze lepsze przygotowanie łoża siewnego. Ten egzemplarz jest bardzo bogatą wersją wyposażenia i mamy tutaj zainstalowane dwie włóki crossboard. Jedna znajduje się w przedniej sekcji maszyny, a druga znajduje się w tylnej sekcji urządzenia. Co ciekawe, włóki te są ze sobą synchronizowane, ale oprócz tego mamy możliwość niezależnej regulacji włóki tylnej. W samej końcowej sekcji maszyny również mamy różne opcje wyposażenia do wyboru. Na prezentowanym egzemplarzu mamy zainstalowaną podwójną włókę ze zgrzebłem sprężynowym. Oprócz tego możemy wybrać pojedynczą włókę lub kombinację włóki z wałkiem tylnym o średnicy trzysta dwadzieścia milimetrów. Kultywator przedsiewny Rolmako VibroStar jest urządzeniem, które pozwoli Wam w bardzo szybki i w bardzo efektywny sposób przygotować łoże siewne na Waszym polu. Duże szerokości robocze oraz bardzo bogata gama wyposażenia sprawia, że możecie dostosować maszynę idealnie do potrzeb swojego ciągnika oraz swojej specyfiki gleby. Na ten egzemplarz o szerokości roboczej siedmiu metrów zalecamy ciągnik o mocy nie mniejszej niż sto czterdzieści koni. Jednak dobrze, żeby ciągnik miał przynajmniej sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Dziękuję, że byliście z nami do końca i poświęciliście swój czas na zapoznanie się z prezentacją tego urządzenia. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie oraz w innych mediach, jak TikTok i Facebook. Na dziś to wszystko. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam Was do kolejnego odcinka.